Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, w którym to podsumujemy sobie wszystkich żużlowców P G E Ekstraligi dwa tysiące dwadzieścia cztery w liczbach. I bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do pierwszego zawodnika, ostatniego na liście klasyfikacyjnej na pięćdziesiątym piątym miejscu, Antoni Kawczyński, który po słabym początku sezonu zanotował bardzo dobrą końcówkę. Kolejny zawodnik na liście to junior Włókniarza Częstochowa, który niestety po tym sezonie zakończył karierę, a w Ekstralidze w tym sezonie zdobył dziewiętnaście punktów i zero przecinek siedem punktu na bieg. Na pięćdziesiątym trzecim miejscu na liście klasyfikacyjnej mamy Kacpra Pludrę, czyli najgorszego seniora sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, który najlepszy mecz zanotował u siebie z Toruniem, zdobywając siedem punktów. I pierwszy reprezentant Sparty Wrocław, Marcel Kowolik. Wyróżnia się u Marcela na pewno zwycięstwo w sześciu biegach. No i warto zaznaczyć, że te sześć biegów to nie tylko biegi młodzieżowe, tylko też punkty zdobywane na seniorach. Kolejny zawodnik na liście to Antoni Mencel, reprezentant spadkowicza Fogo Unii Leszno. W całym sezonie zwyciężył cztery biegi, zdobył dwadzieścia osiem punktów. Tuż po wychowanku Unii Leszno czas na Oskara Hurysza, reprezentanta Falubazu Zielona Góra, który jako jeden z niewielu zawodników w tym sezonie ma na swoim koncie żółtą kartkę. Jakub Stojanowski, legitymujący się czterdziestą dziewiątą średnią w lidze. Z kolei Jakub to zawodnik, który ma jedną z największych ilości wykluczeń w lidze, bo aż pięć razy wykluczany był z biegu. Przed nami zawodnik, który sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym kończy wiek juniora, Krzysztof Sadurski z równym jednym punktem na bieg. Taka była jego średnia w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Na czterdziestym siódmym miejscu bardzo solidny reprezentant G K M-u Grudziądz Kevin Małkiewicz, który w parze z Kacprem Łobodzińskim tworzył jedną z lepszych par juniorskich w lidze. Najlepszy mecz domowy z Częstochową, osiem punktów. Można powiedzieć zmora Stali Gorzów Krzysztof Lewandowski. Zmora, ponieważ najlepsze występy w tym sezonie notował właśnie przeciwko gorzowskiej Stali w fazie play-off w meczu o trzecie miejsce, kiedy to dwukrotnie zdobywał po osiem punktów, także końcówka sezonu Krzysztofa bardzo, bardzo udana. Tuż po Krzysztofie zawodnik U dwadzieścia cztery Apatora Toruń Wiktor Lampart, który sezonu nie może zaliczyć do udanych, tylko trzy zwycięstwa indywidualne, ale za to najlepszy mecz w tym sezonie, bardzo solidny, domowy z Lesznem, kiedy zdobył jedenaście punktów. Pierwszy reprezentant Koziołków Bartosz Bańbor z czterdziestą czwartą średnią w lidze zdobył w tym sezonie pięćdziesiąt pięć punktów, raz był wykluczony i raz zanotował defekt. Zawodnik, który miał fatalny początek sezonu, Jakub Krawczyk, nie zdobywał absolutnie żadnych punktów na wyjeździe, jednak w drugiej fazie sezonu to się zdecydowanie zmieniło i Jakub na swoim koncie zanotował ostatecznie dwanaście zwycięstw indywidualnych, czterdziesta trzecia średnia w lidze, zdecydowanie pomógł Sparcie zdobyć medal.
Jedno z największych pozytywnych objawień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, indywidualny mistrz Europy juniorów Nazar Parnicki na czterdziestym drugim miejscu w lidze. Kolejnym żużlowcem na liście jest nowy zawodnik K S Apatora Toruń Jan Kwiech. Jedyny sklasyfikowany Czech w P G E Ekstralidze, zanotował osiem indywidualnych zwycięstw w tym sezonie. Jeden z najlepszych juniorów w tegorocznych zmaganiach, Kacper Łobodziński z G K M Grudziądz, który dwukrotnie w tym sezonie zdobywał dziewięć punktów, raz w domowym spotkaniu z Wrocławiem. Nieudany był ten sezon dla Bartosza Smektały, najgorszy jako senior w jego całej karierze, jeden przecinek trzysta czterdzieści jeden punktu na bieg, no i tylko czterdzieści osiem punktów w całej lidze. To na pewno nie są dobre wyniki Bartosza. A przed nim na liście klasyfikacyjnej kolejny reprezentant Fogoni Leszno, Australijczyk Kinan Ryu, który w tym sezonie zdobył tyle samo punktów, co wspomniany wcześniej Bartosz Smektała, a jego najlepszy mecz to wyjazd w Częstochowie dwanaście punktów. Kolejnym zawodnikiem na liście jest pierwszy reprezentant seniorskiej formacji e but kropka p l Stali Gorzów Oskar Pfeiffer. Oskar w tym sezonie zdobył osiemdziesiąt pięć punktów i jest jednym z zawodników z wąskiego grona, którzy otrzymali żółtą kartkę w tym sezonie. Przed nami El Capitano K S Apatora Toruń Paweł Przedpełski. Paweł zwyciężył w tym sezonie osiemnaście biegów, ale też dwadzieścia dziewięć zakończył bez punktu. Schodzi ligę niżej do Stali Rzeszów, ale na pewno w Toruniu zostanie świetnie zapamiętany. Bardzo duże pokłady nadziei były w Jakubie Miśkowiaku, jednak ten nie do końca wywiązał się z tego swojego zadania chyba danemu mu w Stali Gorzów. Jakub zdobył sto trzy punkty w całym sezonie, początek sezonu słaby, ale końcówka już dobra. Nowy nabytek Beniaminka, Rowu Rybnik, przed nami Maksym Drabik, no który tego sezonu też nie może zaliczyć do udanych, zdobył osiemdziesiąt punktów, najlepszy mecz to wyjazd w Zielonej Górze, kiedy to zanotował dwanaście oczek. Kolejny na liście jest Jaimon Lidsey, trzydziesty trzeci, trzydziesta trzecia średnia w lidze. Australijczyk, trzeba przyznać, że zanotował dobry sezon, był zawsze solidnym punktem G K M-u Grudziądz, no i nic dziwnego, że za rok też będzie startował w ich barwach. Drugi najlepszy młodzieżowiec w całej lidze, znakomity, najlepszy sezon w karierze Oskar Paluch, trzydziesta druga średnia w lidze, siedemnaście zwycięstw indywidualnych, najlepszy mecz to domowe spotkanie z K S Apatorem Toruń, kiedy to zdobył trzynaście punktów. Jedno z największych pozytywnych objawień sezonu Mats Hansen, Duńczyk, który na pozycji U dwadzieścia cztery w Częstochowie robił znakomitą robotę, wywalczył średnią na poziomie jeden przecinek sześćset czterdzieści dziewięć punktu na bieg w poprzednim sezonie.
Zgoła odmienne wrażenia co do poprzedniego sezonu z pewnością ma Mikkel Mikkelsen, który wywalczył niską jak na niego średnią na poziomie jeden przecinek sześćset pięćdziesiąt dwa punktu na bieg i był trzydziestym dopiero zawodnikiem w całej lidze. Kolejnym na liście jest starszy z braci Pawlickich Przemysław, który zanotował w całym sezonie aż sześć literek, także całkiem dużo jak na seniora Falubazu Zielona Góra. No i najlepszy jego mecz to wyjazdowy z Gorzowem na swoim byłym terenie, gdzie zdobył trzynaście punktów. Tuż po nim w klasyfikacji jego młodszy brat Piotr w całym sezonie zdobył sto trzydzieści punktów i ma o jedną literkę przysłowiową więcej od swojego starszego brata, aż siedem literek, cztery wykluczenia, jedna taśma, dwa upadki. dwudziesta siódma średnia dla Szymona Woźniaka. Szymon, który po nie najgorszym sezonie w Stali Gorzów odchodzi mimo wszystko ligę niżej do Polonii Bydgoszcz, wraca na stare śmieci. Dobry początek sezonu Szymona, ale końcówka już zdecydowanie nie dla niego. Mateusz Cierniak, bardzo solidny, bardzo pewny punkt Motoru Lublin, aż dwadzieścia osiem drugich miejsc w lidze, jeden z najwyższych wyników w całych rozgrywkach. Najlepsze spotkanie domowe z Zieloną Górą, kiedy zdobył trzynaście punktów, a ogólnie trzynaście punktów zdobywał dwa razy w sezonie. Indywidualny mistrz Europy Andrzej Lebiediew, dwudziesta piąta średnia w lidze, tylko o jedną tysięczną wyższa średnia od Mateusza Cierniaka, bardzo skuteczny na domowym obiekcie w Lesznie, na wyjazdach było już zdecydowanie gorzej. Debiutant w P G E Ekstralidze Rasmus Jensen, zawodnik, który na swoim koncie ma jedną czerwoną kartkę. To za to pamiętne spotkanie z Włókniarzem Częstochowa, kiedy to wywrócił się w ostatnim biegu, jadąc na ostatniej pozycji. dwadzieścia zwycięstw w lidze, bardzo dobry wynik. Popularny Zengi Grzegorz Zengota, bardzo sympatyczny zawodnik. Najlepszy mecz to domowe spotkanie z Toruniem, gdzie wywalczył znakomitą ilość szesnastu punktów, sto dwadzieścia pięć punktów ogólnie w całych rozgrywkach. Najlepszy zawodnik U dwadzieścia cztery Bartłomiej Kowalski, reprezentant wrocławskiej Sparty, dwudziesta druga średnia w lidze, trzy wykluczenie, jedna taśma, jeden przecinek siedemset siedemdziesiąt sześć punktu na bieg, to niektóre z liczb Bartłomieja Kowalskiego. Tuż za nim na liście śląski synek Kacper Woryna. Bardzo dobry sezon w wykonaniu Kacpra, trzydzieści jeden drugich miejsc, ale tylko dwanaście indywidualnych zwycięstw. Najlepszy mecz domowy z Zieloną Górą, kiedy to zanotował czternaście punktów. Znakomity rok również za Wadimem Tarasienko, średnia jeden przecinek osiemset sześćdziesiąt jeden punktu na bieg, wjechał dwukrotnie w taśmę, ale też zdobył sto trzydzieści jeden punktów. Także naprawdę duże, duże liczby, bardzo dobre w wykonaniu Wadima.
Indywidualny mistrz Polski seniorów na dziewiętnastym miejscu Maciej Janowski, trzydzieści zwycięstw indywidualnych w lidze, tylko osiem razy przyjeżdżał na czwartym miejscu, a najlepszy mecz to wyjazdowy z Zieloną Górą. Najlepszy obecnie Szwed ścigający się na żużlu Fredrik Lindgren, jak zwykle solidny punkt Motoru Lublin, drużynowy mistrz Polski. Fredka najlepszy mecz notował u siebie z Wrocławiem, gdzie zdobył trzynaście punktów, dwadzieścia cztery zwycięstwa w lidze, dwadzieścia osiem razy był drugi, sto pięćdziesiąt sześć punktów. Jedna z największych, jak nie największa niespodzianka sezonu, Australijczyk Benjamin Cook, który szturmem wdarł się do P G E Ekstraligi i skradł serca niejednego kibica, prawie dwa punkty na bieg Benjamina Cooka, a najlepszy mecz to domowy z Gorzowem, kiedy zdobył szesnaście punktów. Znakomity sezon Cooka. Zwycięzca rundy Grand Prix w Goriczan Jack Holder na miejscu szesnastym w lidze. Najlepszy mecz również domowy z Gorzowem, kiedy zdobył trzynaście punktów. W całej lidze wywalczył dwadzieścia siedem zwycięstw. Coraz więcej mistrzów, przed nami indywidualny mistrz Wielkiej Brytanii Dan Bewley. Co ciekawe, w całym sezonie nie otrzymał ani jednej literki, także bardzo ostrożny był właśnie na to Dan Bewley i bardzo dobrze, dwadzieścia osiem zwycięstw w lidze, sto siedemdziesiąt osiem punktów wywalczonych na trasie. Przechodzimy do indywidualnego wicemistrza świata z roku dwa tysiące siedemnastego, Patryk Dudek. Początek sezonu może i nie najlepszy, może miał jakieś kłopoty, ale później już odpalił się Duzers i w playoffach był nie do zatrzymania, dwa koma zero pięćdziesiąt sześć punktu na bieg. Zdecydowanie najlepszy junior w lidze, indywidualny mistrz świata juniorów Wiktor Przyjemski, trzynasta średnia w lidze, średnia na poziomie dwa koma zero sześćdziesiąt punktu na bieg, naprawdę znakomity sezon Wiktora, pierwszy zresztą w P G E Ekstralidze. Fenomenalny sezon również za Maxem Frickiem, Australijczyk zdobył sto sześćdziesiąt jeden punktów w całej lidze i był liderem G K M-u Grudziądz bez dwóch zdań w tym sezonie. Najwyżej sklasyfikowany reprezentant Motomyszy Jarosław Hampel. Najlepszy mecz to wyjazdowy w Lesznie, czternaście punktów. W tym Lesznie, gdzie kiedyś zdobywał znakomite sukcesy. trzydzieści dwa indywidualne zwycięstwa w lidze. Dobry sezon Jarosława. Wchodzimy do czołowej dziesiątki P G E Ekstraligi. Na dziesiątym miejscu Dominik Kubera. dwa koma zero dziewięćdziesiąt pięć punktu na bieg, sto osiemdziesiąt punktów w całej lidze. To jedne z wielu znakomitych liczb Domina w tym sezonie.
Na dziewiątym miejscu zawsze uśmiechnięty reprezentant Stali Gorzów, Duńczyk Anders Thomsen. trzydzieści pięć indywidualnych zwycięstw Andersa w tym sezonie. Najlepszy mecz to wyjazdowy z Zieloną Górą, gdzie w derbach wywalczył trzynaście punktów. No i tutaj Michael Jepsen Jensen, fenomenalny powrót do P G E Ekstraligi. Nigdy w życiu nie przebił bariery dwóch punktów na bieg, a tutaj dołącza do G K M-u Grudziądz jako zastępca za Jasona Doyle'a i robi absolutne show. M J J ósma średnia w lidze. Przed M J J-em jedyny Słowak regularnie ścigający się na polskich torach Martin Vaculik. Wacul w tym sezonie zdobył sto osiemdziesiąt osiem punktów i był jednym z niekwestionowanych obok Andersa Thomsena liderów gorzowskiej Stali. Czarujący na motorenie i nie tylko Emil Sajfutdinow. Najlepszy mecz to wyjazd w Lublinie, gdzie zdobył szesnaście punktów łącznie w całej lidze, o dwa punkty mniej od wcześniej wspomnianego Martina Vaculika, sto osiemdziesiąt sześć, szósta średnia w lidze. A przed nim pan profesor Janusz Kołodziej. Janusz może ten sezon zaliczyć pod względem średniej na pewno do udanych, ale niestety wiemy, że miał w tym sezonie kontuzję, która pokrzyżowała troszeczkę jego plany, jak i Fogo Unii Leszno, ale to nadal bardzo dobry sezon Janusza. Najlepszy mecz domowy z Wrocławiem, piętnaście punktów. To jest człowiek, który po tym sezonie na pewno podbił serca wielu fanów. Chyba już nie trzeba go przedstawiać. Robert Lambert, dwieście trzydzieści dwa punkty w lidze, wicemistrz indywidualny świata, brązowy medalista z Apatorem Toruń. Absolutnie najlepszy sezon w karierze Lamberta, czterdzieści osiem indywidualnych zwycięstw. No to są po prostu piękne liczby Brytyjczyka. Zawodnik, dla którego nie ma straconych pozycji, a szczególnie na torze w Częstochowie, Leon Madsen. W całym sezonie bez jakichkolwiek literek, trzecia średnia w lidze, aż cztery razy zdobywał szesnaście punktów w meczu. Jeden z jedno z tych spotkań to wyjazd w Lesznie, czterdzieści indywidualnych zwycięstw. Drugi najlepszy zawodnik ligi to jeden z najlepszych już na ten moment zawodników w historii całego sportu. Oczywiście mowa o Bartoszu Zmarzliku, dwieście szesnaście punktów, pięćdziesiąt pięć zwycięstw na koncie Bartosza. Znakomity sezon, jak to już nas ten zawodnik przyzwyczaił od kilku lat. Ale to nie on był najlepszy w tym sezonie, najlepszy, najznakomitszy Artiom Łaguta, dwieście czterdzieści cztery punkty, znakomita średnia na poziomie dwa przecinek czterysta sześćdziesiąt dwa punktu na bieg. Najlepszy mecz domowy z Motorem Lublin, siedemnaście punktów, pięćdziesiąt sześć indywidualnych zwycięstw, trzydzieści cztery drugie miejsca to liczby mistrza.
To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli filmik Wam się spodobał, oczywiście klasycznie zachęcam do łapeczki w górę i subskrypcji. Piszcie w komentarzach, może macie jakieś ciekawe pomysły na kolejny materiał, chętnie przeczytam, chętnie się nad tym wszystkim zastanowię. No i co, trzymajcie się, do następnego, cześć, cześć.